A dziś? A dziś po prostu be- jestem pewien, że kuleczka tam będzie. Jestem pewien, że kuleczka będzie. Zerkniemy sobie tutaj. Kotów nie ma. Ale kuleczka? Kuleczka! Kuleczka, malutka kuleczka. Gdzie jest nasza kuleczka? Biegnie nasza kuleczka. Malutka biegnie kuleczka. Rowerku się nie boi. Rowerku nie boi się ani trochę. No chodź. Kuleczka, chodź. Chodź, chodź, chodź. No już. No. Grzecznie proszę, <laughs> jak odskakuję. Co tak podskakujesz? Kuleczka? Kuleczuszka. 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 Malusia. Kochaniusia. Malutka. Malutka. Kuleczka. Patrzy się na panią. Pani patrzy się na mnie. Jest tam pani? Kuleczka. Malutka kuleczka. Nasza kochana kuleczka. Kuleczka, kuleczka. Kochana nasza puszysta kuleczka. Nasza puszysta kuleczka, kochana. Gdzie tam idziesz? Co tam węszysz? Malutka, co tam węszysz? <laughs> Kiciusia, kuleczka mała, no chodź tu. No chodź tutaj. <laughs> Tak mnie lubisz? Tak przybiegasz? Ale kuleczka z niej dzisiaj, ale jest kuleczką piękną. Futerko ma takie gęste, zobaczcie. Kuleczka, jakie ma gęste futerko, kochaniutka, jak jej się podoba, drapanie. Ale tu ładnie. Idziemy z kuleczką na spacer? Co mówiłaś? No proszę bardzo. No proszę, kuleczka.
Ale zajada kuleczka. Nie traci czasu. <laughs> Jak jęzorkiem przy... <laughs> Kuleczka wyścigi. <laughs> Jak się rozgląda. Co tak się rozgląda? O, przytrzyma sobie. Za chwilkę, jak będzie jej talerzyk odjeżdżał. Spójrzcie. <laughs> Jak się patrzy, biedny. Nikt ci, kochaniutka, nie zabierze. O kurczę. Zgubiłem kuleczkę. Wyszła poza kadr. No chodź tu, kochaniutka, się pożegnać jeszcze. Na koniec. Już ten talerzyk zostaw, proszę. Nie, kuleczka zawsze do końca zje wszystko. Kuleczka jest taka wdzięczna. Fajnie jest, gdy dajesz coś komuś, jak ktoś to bierze. Albo zjada do końca, jak kuleczka. Nie lubię, gdy daję coś komuś, jakiegoś cukierka, batonik, a ktoś powie nie, nie. Oho. Malusieńka przyszła jeszcze do nas. Kochaniutka. Patrzcie teraz, jak przyleci.
Kuleczka. Kuleczka. Musi przylecieć. No. <laughs> Truchcikiem, truchcikiem. Kochaniutka nasza. Nasza gęsta, gęsta kuleczka. Patrzcie. Nasz kochany zwierzaczek. Teraz jeszcze się z nią przejdziemy dookoła. Wczoraj robi, zrobiliśmy cztery kółka, chodziła za mną. No, kuleczka. Patrzcie. Będzie szła? I idzie. Nawet biegnie za nami. O, dzisiaj to żwawiej kuleczka chce się bawić. No ho. No chodź. No chodź. O, patrzcie, jak kuleczka dzisiaj biega sobie fajnie. No idziemy do, dookoła, dookoła kuleczka. Dookoła, ho. Ho tu. Ho tu. No chodź. Jak mruczy sobie. Pomrukuje malutka. Kuleczka mruczy. Pod noskiem sobie. Kochaniutka, jaka dzisiaj szczęśliwa. Ładna pogoda. Już jadę, zostawię ją. Sobie będzie żyła swoim życiem. Na swoim osiedlu. O, jaka kochana, oj, jaka kochana. Oj, jaka kochana. Dobra, jedziemy.